Siema kochani, jak się bawicie?
Nie zgadniesz, kto tu jest jeszcze.
Amadi?
Tak.
Uważam, że muzyka ma łączyć, a nie dzielić. Tutaj, stary, ty i Amadeusz Ferrari na jednej scenie moglibyście się spokojnie przytulić, nie?
91frames.com.
Siemanko mordeczki, znajdujemy się właśnie w Kołobrzegu na Sun Festival. Masny Ben zaprosił mnie na swój koncert. Będzie fajnie, jeszcze na ich koncercie nie byłem. Dobra, raz byłem, ale pod sceną, teraz będę na scenie i robimy duże oro. Powiedz mi, że płeć jeszcze kurwa zmieniłeś.
To jest kurwa nie do dodania, ziom.
Siema, siema Madi, kiedy w końcu ten No Limit robimy?
Amadi, Amadi.
Jak ręka? Jak halux?
Ale boisz się Adriana, nie?
Masz na to papiery!
Ale przyrzekam, mam na to papiery.
No dobra, dobra, Amadi.
A ręka jest git.
Git? Pijemy Amadi.
Chłopaki, idę robić robotę.
Podpiszesz się, proszę.
Za chwilę,
Masny Ben! Masny Ben! Dzięki, kurwa!
Ona patrzy w moje oczy, już mnie nigdy nie przeoczy. Kiedy wchodzę na klub, dobre ciuchy i but. Ona wie, że to cud, jestem obok, jestem obok, jestem obok. Jesteś obok mnie i chcę cię mieć na miejscu pasażera. Kiedy mam cię, pulsuje mi się wena. Kiedy jesteś, to wiem, że nie zginę. Zawsze do złej gry robię dobrą minę. Coco Chanel, na dobry dzień. Biorę cię i to wiem, ty nie pozwolisz mi na sen. Coco Chanel, na dobry dzień. Biorę cię i to wiem, ty nie pozwolisz mi na sen.
Kiedy czuję ten dotyk, to wiem, że to jest to. Myśli w głowie mam 100, dobry perfum i sok. Biorę w ciemno na bok, jesteś tuż obok, jesteś tuż obok, jesteś obok. Jesteś obok mnie i chcę cię mieć na miejscu pasażera. Kiedy mam cię, pulsuje mi się wena. Kiedy jesteś, to wiem, że nie zginę. Zawsze rozwinę i robię dobrą minę. Coco Chanel, na dobry dzień. Biorę cię i to wiem, ty nie pozwolisz mi na sen. Coco Chanel, na dobry dzień. Biorę cię i to wiem, ty nie pozwolisz mi na sen.
Siema kochani, jak się bawicie? Słuchajcie, to jest pierwszy raz, kiedy jestem na scenie przy tak dużej widowni. Dawajcie, zróbcie hałas do Masnego Bena!
Piąty klub, pełny parkiet. Ty tańczysz, a ja patrzę. Piję wódkę, palę fajkę. Ruszam nogą, młody Michael. Stówka koko, potem z blantem. Podbijam do ciebie na parkiet.
Łapię za tyłek, on jest idealny dla mnie.
Przestań mała, nie bajdusz. Skaczesz przy mnie jak kangur.
Rób mi loada, nie żartuj. Zrób mi loada, nie żartuj. Szybko jak Niki Lauda, dupę wsadzam do Bolta. Nie będę zgrywał Bonda, weź kurwa zrób mi loada. Szybko jak Niki Lauda, dupę wsadzam do Bolta. Nie będę zgrywał Bonda, weź kurwa zrób mi loada.
Nie chcę już tyle jarać. Czuję, że mogę wszystko. Chcę znacznie więcej jarać. Biorę piksę i czystą. Pyta się, czy lubię czystą. Ja lubię, jak palisz czyste. Leci buszek za buszkiem.
Jaranie jest zajebiste. Jadę z ekipą X7, na wrogów M4A1. I 10 ja 1. Trzy strzały zrobiło się 7. Szybko jak Niki Lauda, dupę wsadzam do Bolta. Nie będę zgrywał Bonda, weź kurwa zrób mi loada. Szybko jak Niki Lauda, dupę wsadzam do Bolta. Nie będę zgrywał Bonda, weź kurwa zrób mi loada. Szybko jak Niki Lauda, dupę wsadzam do Bolta. Nie będę zgrywał Bonda, weź kurwa zrób mi loada. Szybko jak Niki Lauda, dupę wsadzam do Bolta. Nie będę zgrywał Bonda, weź kurwa zrób mi loada.
Nowe buty Nike'a, zapach Paco Rabanne. Obok mnie jest ona, ona patrzy na mnie tak. Ona patrzy na mnie tak. Idę sobie tu i tam. Mówię ci, to jest ten znak. Oczy masz jak cały świat. Budzę się bez mej kobiety. Kochałem tulić się do ciebie. Tempo jest tutaj za duże, już nie pasujemy do siebie.
Chodź.
Proszę.
Dzięki.
Jeszcze jedna, jeszcze jedna!
Tutaj jest Mazak.
Jeszcze jedna można? Jeszcze jedną? Zajebiście było, ja pierdolę, tak mi się podobało.
Dawaj, dawaj na dwa słowa go jeszcze coś.
Ja. Teraz? A no dobra.
No.
Mega mi się podobało.
Kurwa, zajebałem się Michałem, kurwa, sorry.
Jakim? A, luz, tak, luz.
Dobra. Yo, jesteśmy właśnie...
I te dzisiaj wpadasz do aferek.
Dzisiaj? Ja nic sobie no może na chwilę wpadnę.
Tak, bo aferki tam są. Tak.
Dobra.
Dobra.
Teraz, teraz.
Jo.
Dawaj. Jesteśmy właśnie z Masnym Benem po koncercie. Mordko, dziękuję za zaproszenie, naprawdę zajebisty koncert.
Nie ma problemu, stary.
Powiedz mi, wariacie, jak odczucie na koncercie, jak to jest w ogóle grać takie trasy?
Słuchaj, uważam, że muzyka ma łączyć, a nie dzielić. Tutaj, stary, ty i Amadeusz Ferrari na jednej scenie moglibyście się spokojnie przytulić, nie?
<laughs> Gdzie jest Amadi?
Taka jest prawda, kurwa.
Gdzie jest Amadi? Jest tam, tam jest.
Tam jest Amadi.
Amadi, chodź tu, chodź, musimy się przytulić.
Dzisiaj... Amadi dzięki muzyce powiedział, że pierdoli konflikty i on już teraz nawet pocałuje bombę.
Chodź, Amadi. Amadi, jest zgoda już, między nami jest zgoda.
Ej, ej, powiedz prawdę.
Sorry. Przepraszam cię za wszystko, stary.
Powiedz prawdę, że powiedziałeś, że tak dobrze grała muzyka, że pocałujesz bombę Scarface'a w usta.
A wiesz coś najlepsze? On gdzieś tu jest! On gdzieś tu jest!
Jest tu gdzie?
Jest!
Bomba?
Jest, tak!
Okej.
Patrz, stary, jest!
Okay.
Grubo.
Uważaj.
Ej, zaraz przyjdzie. Gdzie jesteś?
Dobra,
Dobra, przyjdę. Jo, dawaj, no to dawaj, rób wariacie. Dobra, dawaj. Adrian, chodź na esę! Robimy esę! Dawaj. Zrobisz esę? No daj, no. Esa! Esa! PolAK! No i nie ma stanu, idziemy.
Ale ja chciałam Boxdela. Dzięki.
Ogarnij mi Ale skąd mamy, skąd nie ma koszulek?
Siema.
Siemanko! I przyjechał, kurwa!
Nie zgadniesz, kto tu jest jeszcze.
Amadi?
Tak, chodź, zobaczysz go.
Chodź, chodź, chodź! Ej, uwaga! Uwaga, uwaga, gdzie jest Amadeusz? Amadeusz, gdzie jesteś? Patrz, kto tu jest! Patrz, patrz, to jest!
Bomba
Gdzie jest, patrz!
Mocne, mocne.
Patrz, kto tu jest!
Face to face! Czekaj, czekaj, czekaj!
Na pełnej! Ja nie ma zobacz jak on!
Formą zajebał,
Ja wiem, co to kurwa jest? Patrz, kurwa,
ale ty jesteś brzydki, kurwa!
Ej, a wiesz co powiedział?
Idziemy na Meleks, idziemy na Meleks. Idziemy na Meleks, bomba.
Kurwa.
Trzymaj się, ja pierdolę. O kurwa, ale grubo.
Podobnie,
O chuj.
Co? To jest fajka pokoju?
CBD.
Wiadomo.
Dobra, wy się tak spuszczacie, a to CBD nawet nie klepnie.
91frames.com.